وفي ساعة موتنا آمين. النعمة، الرب معك، مباركة أنت في النساء، وبارك لنا نعمة الغفران على جميع.
لمن خطئ إلينا، ولا تدخلنا في التجارب، لكن نجنا من الشرير.
ونحرز نظيره ملء الاتحاد بك، ونبلو مصاف تشاوروا عليه ليهلكوه حقا.
اذكر يا رب الآباء الأطهار والبنات.
الخطايا والزلات، لأنه ما من أحد بدون خطيئة إلا ربنا وإلهنا ومخلصنا.
احنوا رؤوسكم أمام الله الرؤوف.
رب الكائنات والطغمة السماوية، افرحي عروسا لا عروس لها، يا بهجة كل الرهبان والأنفس الطهرية، افرحي عروسا لا عروس لها. عذراء يا أم الإله يا
وين وين بول؟
خلص نكمل. مع كل السماوات تنشد مجدك، مع كل السحابات تنشر لطفك، مع كل النيران ترفع سبحك، مع كل المخلوقات سأهتف إلهي ما أجملك، ما أعظم اسمك في الأرض كلها. إلهي ما أجملك، ما أعظم اسمك، ما أبهاك في خلائقك.
Witam Was serdecznie.
هالدير عمره تسعمية سنة.
Ten klasztor ma dziewięćset lat życia.
وانبنى بالقرن السادس، والبناء الموجود هلا من تسعمية سنة.
Dedykowany jest ta, ten kościół y, Matce Najświętszej I wejście Jezusa do świątyni.
كان عمره ثلاث سنين أمه وأبوه نذروه للهيكل، مشان هيك حداه على اسم دخول السيد إلى الهيكل.
A przepraszam, to nie Jezusa, to Maryję ofiarowano do świątyni.
يحيى الأيقونة.
Czyli to jest pod wezwaniem wejścia Maryi do świątyni. Tutaj na tej ikonie widzicie małą Maryję, dziecko ofiarowane do świątyni. Jaki zaskakujący efekt spotkania Jezusa zmęczonego, bo pielgrzymował tak jak my pielgrzymujemy, chociaż wygodnie pielgrzymujemy, ale też czasem daje się we znaki zmęczenie, przysiadamy gdzieś na murku, na kamieniu. Zobaczcie, Jezus zmęczony w południe gorąco usiadł na brzegu studni i przyszła kobieta, tak jak, tak jak zwykle ona przychodziła w południe, żeby nikt jej nie widział, żeby zaczerpnąć wody. I zaczepił ją ten nieznany mężczyzna i ona dała mu do zrozumienia, że jak to ty, Żyd, mówisz do mnie, dlaczego mówisz do mnie, co się stało? Zapowiadało się, że to będzie spotkanie, raczej konflikt, aniżeli spotkanie, nieprzyjemne spotkanie, ponieważ Żyd zaczepia kobietę samarytańską. Wydawało się, że, że z tego nic nie wyjdzie, albo że wyjdzie właśnie konflikt. I zobaczcie, jak etap za etapem i oto Jezus mógł jej powiedzieć, to jestem ja, ja. Ona czekała na Mesjasza, wszyscy czekali na Mesjasza. To ja jestem, który z tobą mówi. I ona nie zaśmiała się zgryźliwie, nie rzuciła nie, jakiegoś ostrego słowa pod jego adresem, ale zapomniała o dzbanie, zostawiła dzban, przyszła po wodę, zostawiła tą wodę, pobiegła do, do miasta, przed którym się chroniła. Nie chciała, żeby ludzie ją widzieli, bo ona była na językach wszystkich. Ona była kobietą, która się źle prowadziła, miała pięciu mężów. Ten, który teraz jest z nią, to nie jej mąż. I w konsekwencji ta długa Ewangelia, ale zobaczcie, gdzie się rozpoczyna? Rozpoczyna się w takim banale takiego spotkania, które nie ma sensu, które się nie, nie może skończyć dobrze.
A usłyszała i uwierzyła, że, że to jestem ja, na którego czekasz, na którego czekacie, Mesjasz. Ta kobieta nagle stanęła przed Jezusem. Jeszcze więcej, bo później kończy się Ewangelia i my wierzymy, dzisiaj odnowimy naszą wiarę, wierzymy, że On jest Zbawicielem świata. Czy rozumiecie, czy rozumiecie, co się stało? Od tego banalnego spotkania zmęczony mężczyzna, Jezus, w południe na krawędzi studni, kobieta, która kryje się przed innymi, przychodzi, żeby zaczerpnąć wody. Wydaje jej się, że on ją zaczepia i od tej zaczepki to ja jestem Mesjaszem, tak, to ja, ten, na którego czekasz. Co za niespodzianka. I ona rozumiała, poprowadził, podprowadził ją do rozumienia tego, że to jestem ja. A później potwierdzenie ze strony mieszkańców tego Sychem. Tak, my teraz wierzymy, wierzymy, że On jest Zbawicielem świata. Czy my nie jesteśmy w tej samej sytuacji? Czy nasz świat nie potrzebuje zbawienia? Czy nasz świat nie potrzebuje Mesjasza, Chrystusa? A my się uganiamy za czymś, nawet w dziedzinie religijnej, też nieraz kosztem Pana Boga co innego, jakieś inne ważne sprawy, jakieś pobożności, ale sedno pobożności to Jezus Chrystus. Każda inna pobożność, która nie ma z Nim nic wspólnego, albo tylko trochę, to to nie jest prawdziwa pobożność.
إن شاء الله ربنا يتقبل كل نياتكم. وأنا بدوري حطيت بلدي لأنه بلدي اليوم مصلوب،
Mam nadzieję, że wasze prośby zostaną wysłuchane, intencje, z którymi przyjechaliście, spełnią się. Ja ze swojej strony, mówi Mirna, ofiarowałem mój kraj, który teraz niesie bardzo ciężki krzyż.
بس عندي ثقة كبيرة إنه يوما ما بلدي بده يقوم ويعيش القيامة من بعد هذا الصلب، لأنه دفع دم كتير.
I mam nadzieję, że mój kraj, który teraz krwawi, w którym szaleje śmierć, że on zmartwychwstanie i że będę się cieszyła tym zmartwychwstaniem razem z innymi.
وكل هالثقة وهالرجاء يلي أنا اكتسبته من وراء ظاهرة الصوفانية،
I mam przekonanie, że moja nadzieja, moje zaufanie do Pana Boga w dużej mierze jest to zasługa tego, co On mi dał w Saufanie, czyli tam, gdzie jest jej dom i gdzie to jest dom modlitwy, gdzie zdarzyły się te wszystkie cudowne wydarzenia.
لأنه دايما ربنا لما يشوف إنه في خطر بيتدخل.
Bo Bóg zawsze tam, gdzie jest niebezpieczeństwo, tam On jest obecny i tam On os- osłania.
والصوفانية هو حي صغير بالشام بسوريا.
Soufanie to mała dzielnica, to, to, to minuskulum tego Damaszku, tego wielkiego Damaszku.
وظاهرة الصوفانية هي علامة على حضور الله معنا.
I to, co tam się zdarzyło, to jest znak, znak obecności Bożej w tym kraju, w którym mieszkam.
بلشت عام ألف وتسعمية واثنين وثمانين.
W osiemdziesiątym drugim roku zaczęły się te zjawiska.
كان عمري ثمانية عشر سنة
Miałam wówczas osiemnaście lat.
وكنت عروس ست شهور.
I byłam młodą, jak to się mówi, oblubienicą, panną młodą, sześć, sześć miesięcy po ślubie.
وبعد ما تزوجت من نيكولا بست شهور بلشت قصتي.
Po sześciu miesiącach od ślubu z Nikolą, który tutaj jest też, właśnie zaczęły się te zjawiska.
البداية كانت رشح زيت من إيدي.
Najpierw pojawiła się oliwa, która spływała z jej, z jej dłoni.
كنا عم نصلي ببيت أخته لنيكولا، وأثناء الصلاة حسيت على إيدي مثل المي، شميت ريحة زيت بس ما عرفت من.